Dzisiaj pokażę, jak można wykorzystać dron z kamerą na podczerwień, z termowizją do podglądania życia zwierząt. Znajduje się w Lasku Wolskim na parkingu i można porównać zaraz po prawej stronie, w prawym rogu będzie zdjęcie z kamery wizyjnej, jak wygląda to nocą, zupełnie nic nie widać. Natomiast podczerwieni, tutaj jest filtr czarno-biały, widać zwierzęta od razu rzucają się, ich temperatura jest wyraźnie wyższa od otoczenia i tutaj jest sarenka, która czegoś szuka. Jest yy, marzec, więc przedwiośnie jakieś tam rzeczy wygrzebuje z ziemi, bo parking jest to zaorana ziemia i tutaj jest dużo zwierząt, które można obserwować. Teraz mamy liska, który jest troszkę zainteresowany dronem, nie wie co robić, pewnie rzadko ma do czynienia z takim latającym obiektem. Nawet na początku starałem się podlecieć dalej, żeby nie spłoszyć zwierząt, ale one nie za bardzo się boją. Powiedziałbym raczej, że są zaciekawione. Nawet w pewnym momencie lisek chce podejść do drona i zobaczyć, co to jest ciekawego. A tam sarenka w oddali sobie też patrzy, co się dzieje. Co prawda dron jest dosyć głośny, ale to jest nietypowa rzecz i przypuszczam, że zwierzęta nie wiedzą, jak postępować. No na wszelki wypadek obserwują, a potem mogą uciec. Lepiej uciec niż zginąć, jakby to było coś niebezpiecznego. Ale liski się nie boją. Przyszły i przypuszczam, chcą zbadać, co to jest. Można używać bardzo różnych filtrów tutaj do oglądania w podczerwieni, ale dla mnie chyba najłatwiej jest w filtrze czarno-białym. Te zwierzęta są chyba najbardziej ostre i najłatwiej je zobaczyć. No, ten lisek naprawdę zaciekawiony jest dronem, a drugi nie ma zaufania, troszkę się oddala. Jednak zwierzęta roślinożerne, sarenki, są bardziej płochliwe i troszeczkę jak się podleci, no to płoszą się.
Nawet tak małe zwierzątka jak zające bardzo łatwo dostrzec na polu w ciemności. One czują się bezpieczne, żerują sobie w nocy, bo myślą, że nikt ich nie zobaczy, a tutaj dron na podczerwień bez problemu je może zobaczyć. Może jakiś rolnik będzie chciał sobie zobaczyć, czy ktoś kręci się koło jego zwierząt przydomowych w nocy i wypatrzy jakiegoś dzika albo wilka, lisa.